Cześć.
Cześć.
Witajcie w drugim odcinku.
Mhm.
Kamil zrobił taki podziemie coś.
Też tej Minecraft. Ej, teraz idziemy, idziemy na szkielet i będziemy oswajać się wilki.
Co?
Nie bij mnie, nówku.
No, bo mi wchodzisz.
Mi też wszędzie wchodzisz. Gdzie ty jesteś, to mi wchodzisz.
Idę po wungiel.
Ty lepiej idź po kości. To ja już spróbuję tutaj zamienić ten stone na kobla. Okej?
Mhm.
Okay? Zrobiliśmy taką piwniczkę, w której będziemy spać.
Spaść.
A jeszcze niżej w piwniczce można zrobić ten.
Kopalnię.
Um, kopalnię lub magazyn. Ale na pewno skrzynki będą stały puste, a magazyn będzie pusty też.
Ale takie kilka pięter zrobimy.
Piętro. Chyba w dół.
Chyba, e, wiesz co? Nie pójdę na szkielet.
No to idź na szkielet.
Nie ma...
Potrzebne nam przynajmniej dziesięć kości.
Ile?
dziesięć.
Czemu?
Skąd wiesz, że on będzie łakomy i nie oswoi się tak szybko? Może to będzie Kuba.
Będzie made in...
<laughs> Słyszałeś?
Nie wiem.
To będzie taki jak Kuba łakomy.
Ameno. Dobra, nie śmiejmy się. A, muszę waypointa ustawić.
Co?
Waypointa muszę ustawić.
O, ja też. Muszę tu sobie tutaj ustawić.
Przy domu.
O, M, C. Sweet, H, O, U, S, X, D. Okej. Na różowo.
Mamy, mamy już dwie yy, kostki.
To jeszcze osiem. E, jeszcze osiem.
Ciężka robota zawsze idzie do Pawła. Pamiętajcie. O, owiecka, chodź tu.
Żebyś wiedział. Najpierw zrób nożyce.
No i już wypadło, nie?
E, a może pieskowi zrobimy taką budę?
No, a, dwie budy. Czy jedną? Jedną.
No dwie budy lub jedną dużą.
To jedną dużą.
Ja zrobię budę.
I później, ej, później je to rozmnożymy.
Żwirek dam. Czekaj.
Rozmnożymy je, nie?
Syfy, syfy. Syfy się włączyło.
A Kamila nazwa to L jeden dwa trzy zero.
Jak?
L jeden dwa trzy zero.
Wow, ale słaby eks mam.
Oczywiście was troluję.
Ja też sobie to, ten całus na policzku.
Frajer.
Czemu?
Zgapiasz.
O jednym. A może z...
To zrób...
A może zrobiłem losowo? I mi tak wylosowało.
Mhm.
No, a tobie mi to, kolega. Nie wiem już imienia.
Nie, ja naprawdę robiłem.
Co?
Co się go zapyta. Ja sam robiłem.
Ty co mi mówisz, że to?
Dla jaj.
Fuck you. Crazy fucking bitch.
Stupid, nie crazy. Crazy to ty jesteś. <laughs> e, Paweł?
Popsułeś coś, podpaliłeś dom?
Noga Endermana jest w drabince.
Co?
Noga Endermana jest w drabince. Tepnij się, to zobaczysz.
Chwila.
To ja cię tepnę.
Jeszcze nie, jeszcze nie.
Ja wpisuję.
Czekaj.
Raz, dwa, trzy.
No, poczekaj, mam tutaj dużo węgla. Czekaj, czekaj.
Już.
No już.
Widzisz? Tutaj.
To był węgiel.
Już. To nie był wungiel, bo to się ruszało.
To czemu ja to zeb... To dlaczego to zebrałem?
Tak?
Tak. Mamy już tak... Dobra, idę na szkielety. This, this, szkielet.
To Jezus! To Jezus!
Kamil.
To.
Jem.
To.
Psa.
Smacznego.
Liżę suba to. Liżę twojego suba. Endek.
Jedziesz? Takie pytanie. Nie powiem gdzie, ale jedziesz?
No nie. Ja ci napisałem, nie?
Nie, nie pisałeś.
Coś mnie bije. Oż ta szumowina. Mam już cztery kości.
Co tak mało?
Kude, kude, kude. A może tak T P? Klik. Kamil, tepaj, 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 tepaj. Ale Enderman się zaraz tutaj zespałni.
Daj mi kilof.
Masz.
Daj mi kilof.
Jak tu będzie, to ja cię zabiję. On uciekł.
Idę.
No widzę.
A moje cięcie. Okej, jesteśmy.
Enderman! Enderman! Paweł! Paweł, chodź tu, tu jest Enderman. Zabiłeś go?
Nie, tepnął się gdzieś. Tylko nie wiem. Nagrywamy sześć minut. Czyli jeszcze pięć minut, bo jak tamty trwał dwanaście.
Daj perłę.
Co? Nie.
I perłę, bo ja chcę ją przytopić.
Bo nie... Po co przetopić Paula? Nie da się.
Daj, to zobaczysz. Nie wiesz nawet czym. Daj mi to perłę!
Nie da się przepalić. A ja będę potrzebuję ją.
Ty nie wiesz nawet czym.
Kolejny Enderman. Ten będzie już twój.
To daj mi perłę, jak dropnie.
Nie, ja nie będę chciał mieć drugi raz tego samego. Dobra, patrzę się na niego.
Dobra, mamy cały pokój z tego dziwnego kobla.
Druga perła, moja.
Daj. Daj!
Masz.
Kurde.
Ham.
Teraz można się tepnąć. O piecka.
Co?
Patrz, jak gdzie się tepnę.
Nie widzę.
Teraz widzisz?
Nie, Kamil.
O, wpadłem. Creeper! O shit.
Pietrek. Mam dwa gunpowder.
Kurde. Szkielet bez głowy, lol.
I zjadwały ci się cianki.
Ale i tu zrobiłem zdjęcie. Fuck! Nie, nie, ja wezmę itemy, dobra?
No nie wiem gdzie.
Nawet lepiej, że padłem.
Czemu?
Bo ja i tak byłem na wykończeniu.
O, epickie góry. Seeda wam nie podamy.
Właśnie ja nie.
Podajemy im?
I to raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, zero, dwa, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, osiem jeden, osiem dwa, osiem trzy. To nie?
Życzymy. No. Ja mam pięć kości, oswajam pieska.
A on ucieka w drzewo! Nigdy mnie nie zabijesz.
Czekaj, dzisiaj zespię.
Nigdy mnie nie zabijesz. Na spawnie.
O, nie, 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 nie,
Pal się! Pal się!
nie, nie idź po moje itemy.
Nawet nie gdzieś zabiłeś. Chodź!
Kurde. T P P.
Świetnie. Teraz jeszcze tylko szkielety.
No kurde, musiałem mieć taką złamaną nazwę.
Tepnąć się do mnie?
M. Enzo X
Pająk! Paweł!
Co?
Czemu mnie biłeś?
Co?
Czemu mnie biłeś?
Nie biłem.
Czemu straciłem życie?
Creeper był.
I wlewa wziąłeś? Tepać się, tepnę cię.
Czemu? No po co już byłem...
Wiesz, ile jest tam spawn od tego?
Ile?
sto pięćdziesiąt kratek i nie wiadomo w którą stronę. A dom jest nasz w prawo. Jak dojdziesz, to idź, bo ja jeszcze tu poszperam.
Szybciej, bo moje itemy kurde znikną.
Chcesz jabłuszko? Proszę. Nie, sam jest.
Kurde.
Jump, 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 jump. Krowa, krowa, krowa.
Zanim tam dojdę, to minie pół wieku. Tak, to kończymy. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, pa.